Cześć, tutaj Kamil. Witam Cię w omówieniu kart do maga z najnowszego dodatku do Hearthstone Szmaragdowy Sen. Przed nami kilka nowych kart na, do dzisiaj. Będę chciał je omówić tak, żebyś wiedział po prostu po wyjściu do tego dodatku, co warto craftować, czego warto nie craftować, na co po prostu nie marnować pyłu, a co warto tutaj będzie rozważyć. Nie przedłużając długo, lecimy. Na pierwszy ogień mamy tutaj legendę, legendarnego stronnika do maga, Quonzu. Zatrzymany trzy cztery bestia. trzy cztery to są moje ulubione staty w całym Hearthstone'ie. No bo to są trzy cztery zawsze jest spoko, bo przeciętna trójka ma trzy trzy, a trzy cztery zawsze straduje każdą dwójkę, straduje większość trójek, jeszcze przeżyje, co zmusza oczywiście przeciwnika do zużycia Hero Powera, albo i straceniu tym samym many w następnej turze, albo poświęceniu kolejnego stronnika. Taki po prostu tutaj daje taką wstawkę strategiczną, że jeżeli jesteś początkującym, może ci się to po prostu przydać. Ci doświadczeni gracze oczywiście to wiedzą, dlaczego trzy cztery jest zajebiste. No to pomijając staty, że stronnik ma bardzo fajne staty, na Battle Cry'u od, ma odkryj zaklęcie, zachowaj je lub umieść na szczycie talii przeciwnika. Karta jest oczywiście dobra. Z jednej karty mamy dwie. Ponieważ rzucamy sobie zatrzymany trzy cztery, który odkrywa nam zaklęcie. Patrząc, kiedy pojawią nam się te trzy karty do wyboru, no zawsze coś trafi się nam, co jeżeli nam nie będzie bardzo przydatne, to po prostu przyda się później za ileś tur, tak? No ale mimo wszystko będzie mniej lub bardziej przydatne. Z tej drugiej opcji, żeby umieść się, umieścić je na szczycie talii przeciwnika, myślę, że nie będziemy za często korzystać, bo raczej nie chcemy dawać przeciwnikowi kart, nawet jeżeli to jest jakieś słabe zaklęcie, jakaś kupa, no to bardziej chcemy dla siebie mieć jakiś advantage w postaci kart. Dlatego rzucamy sobie tą trójkę nawet w trzeciej turze na stół, odkrywamy coś fajnego z założenia i jeszcze mamy stronnika na stole. Stronnik plus karta do ręki, bardzo fajna sprawa. E, nie jestem pewien, czy to będzie grało w każdym deku, bo znaczy tu chodzi generalnie tak. Wydaje mi się, że karta ma szansę pograć w każdym deku maga, tylko że wiemy o tym w przeszłości, wiemy lub nie wiemy, że mag miał też talie, które polegały na tym, żeby stronników nie mieć w tej talii żadnych. To wtedy ta karta nie będzie oczywiście wsadzana, tylko jakieś talia na samych spelach, to na samych spelach. Ale jeżeli będą talie, które będą polegały na tym, że te stron-, ci stronnicy mogą być w tej talii maga, to myślę, karta będzie śmiało wkładana. Bardzo uniwersalna i bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Myślę, że będzie, tak jak mówiłem, grała w większości magów, w większości dekach. Albo nawet w każdym magu, pod warunkiem, że nie będzie to mag polegający na spelach, na samych spelach.
Lecimy dalej. Następną kartą jest Epic, epicki spell do maga za dwa many. Gwiezdna równowaga. Otrzymujesz, otrzymujesz księżycowy ogień i gwiezdny ogień. Daj im obrażenia zaklęć plus jeden. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Z jednej karty za dwa many dostajemy dwie karty, które biją damage. I one z założenia już biją więcej o jeden niż biłyby normalnie. Księżycowy ogień to jest, z tego co pamiętam, karta za zero, która bije jeden. To już będzie biła w tym przypadku dwa. Gwiezdny ogień w tym momencie nie pamiętam. E, ale ile by nie było, będzie biło jeden więcej. Z jednej karty dwie, e, dwie, które dają, biją więcej. Plus, to jest bardzo fajny plus, który dochodzi nam do ręki. E, do maga, który zawsze polega głównie na spelach, na zadawaniu obrażeń direktowych niż na stronnikach typowo. E, bardzo fajna opcja, na pewno będzie karta grana i wkładana do decków, które będą polegały właśnie, aby zabić spelami, e, przeciwnika na śmierć. Mega mi się podoba, bardzo fajne. A wkładając do deku takie dwie, to mamy już cztery dodatkowe karty, które biją z założenia więcej. Możemy nimi wytradować, możemy nimi zadać obrażenia w ryj. Super mi się podoba. Będzie grało. Kolejna karta jest, to kolejną kartą jest Epic, do, epicki stronnik za dwa many, dwa jeden, staty słabe, boginie od jedynki, jeden jeden, dwa jeden, poborca duszyczek. Otrzymujesz na Battlecry'u ognika, przesyć swoją moc specjalną. I tu może od razu wyjaśnię, o co chodzi z, tą, z tym przesyceniem i ognikiem. E, w dodatku Szmaragdowy Sen, e, kilka klas, które już było o tym odcinek, ale kilka klas otrzymuje nowy keyword w postaci przesycenia mocy specjalnej, czyli mamy inne Hero Power i możemy sobie kartami je buffować. W przypadku maga e, nowym, nowym, nowym keywordem, czy Hero Power nowym, który mag otrzymał, jest błogosławieństwo ognika. Przy założenia na pierwszym poziomie ten Hero Power za dwa many przyzwij jednego ognika, zadaj jeden punktów obrażeń rozdzielonych losowo między wszystkich wrogów. Czyli w pierwszej, w pierwszej kolejności za dwa many możemy sobie przyzwać stronnika jeden jeden i jeden, jeden obrażeń losowo w przeciwnika. I każda taka karta w postaci tego epika będzie ją przesycało. Przesycenie tej, tej, tego Hero Power, rozumiem, że jedno przesycenie, na przykład wrzucamy w drugiej turze tą kartę i będzie to już przyzwij dwóch ogników, zadaj dwa punkty obrażeń rozdzielonych między wszystkich wrogów losowo. Jeżeli tak mi się wydaje, jeżeli tak mi się wydaje teraz dobrze rozumuję, no to karta oczywiście jest stricte do deku na przesyceniach. Myślę, że za chwilę oczywiście do tego dojdziemy, będzie reszta kart pokazana, ale myślę, że mag polegający na przesyceniu Hero Power będzie grany, będzie to dobry deck i oczywiście ta karta w nim będzie grała, do żadnego innego ten deku ten Epic się nie nadaje.
E, no i z drugoturowym dropem, który daje nam stronnika, plus od razu przesyca Hero Power. Mm, także tak, karta tylko do stricte jednego deku, w innych się nie nadaje. E, jeżeli ten faktycznie będzie powstanie deka, na pewno powstanie, który będzie polegał na przesyceniu Hero Power Maga, karta będzie w nim grała, bez dwóch zdań. Lecimy dalej. E, kolejną kartą jest spell do maga za dwa many, wróżenie. E, zaklęcie Arcane, zniszcz przyjaznego ognika, aby dobrać trzy karty. Fajne. Fajne, bo to też znowu do deku polegający na przesyceniu i na tych ognikach. No, przesycenie to będzie, będą ogniki głównie do maga. Wrzucamy sobie Hero Power przesycone. Stawiamy ognika na stół. I za dwa many niszczymy tego ognika, aby dobrać trzy karty. Co prawda to wymaga trochę, trochę kombinacji, bo nie możemy sobie po prostu rzucić takiej dwójki, dobrać trzy karty, to by było przegięcie oczywiście. Ale mimo tego, że musimy tylko zniszczyć głupiego, głupiego ognika, którego bardzo łatwo stawić na stół, którego, tak jak w przypadku ta poprzednia karta, e, już na stół przyzywa ognika e, za samo zagranie tej, tej, tego epika, e, będzie bardzo łatwo go zdobyć i bardzo łatwo go zniszczyć tą kartą. I otrzymujemy trzy dodatkowe. Także wrzucając dwa te spele do deku, mamy sześć kart z drawu. Skracamy sobie deck i jesteśmy bardzo przyspieszeni. Mega fajna karta, tylko do deku na przesyceniu, ale ta karta będzie na pewno nim grała. Nie ma innej opcji. I w tym deku będzie bardzo dobra. Do innego deku się nie nadaje, bo w inne deki maga nie polegają na ognikach, także tylko z jednym specyficznym deku. Kolejną kartą jest lokacja do maga za jeden many, trzy użycia, zakazana świątynia, wydaj całą twoją manę, rzuć losowe zaklęcie o koszcie wydanej many. Kupa, jednym słowem straszna kupa. E, strata po prostu karty, strata w ogóle slotu na tą kartę w deku i to jest za bardzo losowe. Wrzucasz, to, marnujesz dwa sloty w deku na wsadzenie tej lokacji. Kładziesz ją na stół, tracisz jedną manę podczas gry, jako ten pierwszoturowy drop, albo nawet późniejszy. I w następnej turze, albo nawet w tej, zużywasz całą manę poza tym zagraniem na to, żeby rzucić losowy spell, który nie wiesz, co tak naprawdę ci da. Czy ci zaszkodzi, czy ci pomoże. Najczęściej częściej zaszkodzi niż pomoże. Tylko to jest słabe. Nie będzie w niczym grało, nie nadaje się do żadnego deku i nie widzę absolutnie sensu grania tej karty. Słaba jest. Jest zbyt losowa, a losowe karty, które nie, nie dają pewnego efektu, zazwyczaj nie są grane. Tyle w temacie.
Dalej, e, za cztery many trzy na sześć, stronnik, radosny lunozwierz. Na koniec twojej tury otrzymujesz jeden punktów pancerza. Powtórz za każdego ognika, którego kontrolujesz. Karta znowu oczywiście tylko do deków polegających na ognikach, na, na, na przesyceniu. Rzucasz sobie tego stronnika i on już coś robi. Nie na Battlecry'u, ale na koniec tury, więc masz pewność, że ta, ta karta skorzysta ze swojego efektu. Tylko że musisz mieć coś na stole. Jeżeli nie masz żadnego ognika, to rzucasz trzy na, to jest trzy na sześć blank. Ale zakładam, że to nie, nie chodzi o to, żeby rzucić to jako czwartoturowy drop na pusty stół. Też możliwe, że będą takie sytuacje, jeżeli przeciwnik cię zczyści. Tylko to jest przeżywajka, która ma potencjał, jeżeli masz jakiś stół, nawet nie cały, ale po prostu kilka ogników na stole, które bardzo łatwo będzie wstawić tym Hero Powerem. Nawet za sześć many możesz dwa, dwa many zużyć na Hero Power, wstawiasz ogników, potem tego gościa i z końcem tury dostajesz armor, który pomoże ci na przykład przeżyć. E, tylko do jednego deku na ogniku, w innym się, do innych deków się nie nadaje i w deku na ognikach będzie grało jako przeżywajka. E, to tyle, jeżeli chodzi o tą kartę. Kolejnym, kolejną kartą jest spell za jeden many i iskierka życia, czyli bardzo tanio, jeden many. Co my tu mamy? Wybierz jedno, odkryj zaklęcie maga lub odkryj zaklęcie druida. Fajna karta, co prawda losowa, bo nie wiesz nigdy, co odkryjesz. I ciężko ocenić, czy to czy w danym momencie, czy bardziej przyda ci się zaklęcie maga, czy zaklęcie druida. Trzeba by sprawdzić, jakie są karty maga, jakie druida. Ale na pewno w, ma w magu, w deku maga polegającym na spelach, ta karta się pojawi. E, często mag ogólnie jest taką klasą, że polega na spelach. Tak samo nazwa, sama nazwa klasy wskazuje, mag, prawda? I często są to e, karty w dekach maga, które odkrywają nam spele. A tu mamy bardzo tanią opcję na odkrycie czegoś e, fajnego. No nawet jak nie fajnego, to czegoś spoko. Najczęściej będzie tak, że jedno będzie ok, dwie kupy. Czasami wszystkie karty będą spoko, ale to jest rzadkość, więc coś dla siebie zawsze wybierzesz. E, nie jestem do końca pewien na ten moment, w jakim deku miałoby to grać. Natomiast e, hmm, czy w deku na ognikach? Trzeba by sprawdzić resztę kart do tych deku, do tego deku, czy po prostu znajdzie się miejsce dla tej karty. Ale ogólnie ona jest spoko i na pewno nawet nie tyle co w ognikach, co w innych magach, nie polegających na, tych, na tym Hero Power, ta karta będzie grała jako po prostu e, odkrycie spela, na czym zawsze mag bazuje. Także spoko jest karta, naprawdę. Myślę, że będzie, myślę, że będzie często się pojawiać. W deku do ogniku, do, na ognikach nie wiem, czy ta karta się pojawi. Ciężko mi to teraz ocenić, bo nie znamy całości tego deku, jak on będzie wyglądał i co tam będzie trzeba wsadzić, ale do inny, w innych dekach poza ognikami myślę, że kartę będziemy często widywać.
Dalej, kolejny spell zatrzymany, Gwiezdne Wezbranie, e, zaklęcie Arcane, zadaj jeden punktów obrażeń stronnikowi. Ulepsza się za każdego przyjaznego stronnika, który zginął w tej grze. Karta kolejny raz tylko do deku na ognikach, bo ogniki będzie można bardzo łatwo postawić na stół. Każde użycie Hero Powera przyzywa ileś ich sztuk ich. Począwszy od jednej sztuki do kolejnych zwiększonych ilości. Te ogniki oczywiście będą miały jeden jeden. Zakładam, że każde użycie Hero Powera zwiększa tylko ich ilość, ale one dalej będą miały jeden jeden. To nie tak, że następna tura przyzywa jeden, dwa, dwa, jednego, tylko zboostowanie Hero Power przyzwie dwóch jeden jeden, potem kolejne zboostowanie trzy jeden jeden i tak w kółko. Więc te ogniki będą bardzo łatwo ginąć. A to od Hero Power przeciwnika, a to od naszych trade'ów, a to od jakichś obszarówek. Więc tą kartę będzie można bardzo łatwo z niej skorzystać. Jako removal na coś większego, bo to nie bije w ryj, tylko pozwoli nam zczyścić jakiegoś stronnika. I myślę, że to będzie można łatwo napompować, w związku z czym do deków na ognikach na pewno karta się pojawi. Myślę, że można śmiało ją tam wsadzać. W innym raczej nie ma sensu, bo mag nie, ogólnie z założenia nie polega na stronnikach, tylko na spelach. Tych stronników w deku maga było zawsze mało. W deku na ognikach karta na pewno się pojawi. W innych, do innych deków nie ma sensu. Jest kupą, ale w deku na ognikach, jak mówiłem, będzie grała. No i mamy gwiazdę tutaj, e, legendę do maga za osiem many sześć osiem, Aesina na Battle Cryu, to jest to warto, nieumarły, Undead, warto jeszcze powiedzieć. Na Battle Cry, jeżeli w tej grze zginęło dwudziestu przyjaznych stronników, rozdziel dwadzieścia obrażeń między wszystkich wrogów. No dobre to jest, tak? No nie ma co się oszukiwać. Dobre, ale tylko do deków na tych wspomnianych wcześniej ognikach. W żadnym innym deku ta karta się nie nadaje, bo ciężko zrobić, żeby nam zginęło dwudziestu stronników. Mag, jak wspominałem przy poprzedniej karcie, nigdy nie polegał na dekach, na dekach składających się z stronników. Zawsze były w dziewięćdziesięciu przypa-, dziewięćdziesiąt procent talii to były spele. A te dziesięć procent to byli może stronnicy, którzy coś tam wypełniali. W tym przypadku karta wymaga od nas, żeby zginęło naszych dwudziestu przyjaznych stronników. Niewykonalne w innym deku niż w ognikach, a ogniki, tak jak mówiłem, będzie można bardzo łatwo wrzucić na stół. E, z każdym przesyceniem Hero Power będzie ich coraz więcej można przyzwać, więc, e, tą kartę będzie można bardzo łatwo uaktywnić i wykorzystać z niej, e, potencjał. Nie jestem pewien i szczerze wątpię, czy do ósmej tury, e, zniszczymy ich dwudziestu. Pewnie nie. Zakładam, że to nie będzie tak, że z automatu ósma tura rzucamy tego gościa i kończymy grę z dwudziestoma obrażeniami.
Ale nawet jeżeli nie w ósmej, no to na pewno ta karta będzie grała w deku na ognikach. Będzie jego korem, podstawą i dużym takim value. E, być może nawet pozwoli nam zrobić jakieś O T K. Mm, Czy może nie z całego życia, tak? Bo nie widzę tutaj opcji, żeby dwa razy ten gość uderzył za trzydzieści, albo nawet raz za trzydzieści bije tylko dwadzieścia. Ale zakładając, że do tej dziesiątej tury, nawet jeżeli mielibyśmy go rzucić w dziesiątej czy którejś, to już trochę zjedziemy H P temu przeciwnikowi. No i rzucając to gość na stół, czyścimy mu najpewniej stół i sporo jeszcze obrażeń w ryj. Także bardzo fajna karta od deku na ognikach. Do innego deku się nie nadaje, bo nie ma miejsca na takiego gościa, który polega na stronnikach, kiedy mag nie składa się z nigdy i nie składał ze stronników. Także na pewno będę chciał stworzyć sobie taki deck po wyjściu z dodatku na ognikach, zobaczcie, jak to funkcjonuje i tą kartę na pewno wsadzę, bo daje spore value, naprawdę duże. dwadzieścia obrażeń, co prawda losowych, ale mimo wszystko yy, uderza we wszystkich wrogów, czyli stronników i w ryj, czyli możemy zczyścić stół i zadać sporo obrażeń, albo z-, po prostu zabić przeciwnika. Także spoko karta. Mamy jeszcze tutaj, e, piątkę do maga, stronnika za cztery cztery, e, cztery cztery za pięć many, ognikowa jeźdźczyni. Okrzyk bojowy, przesyć swoją moc specjalną i aktywuj ją. Do deku składającego się na ognikach karta obowiązkowa, będzie w niej na pewno grała, do innych deków nie ma absolutnie żadnego sensu, bo to jest tylko st-, stricte pod ten archetyp przesycenia. Mamy gościa za pięć many, który co prawda ma cztery cztery, więc staty nie za fajne na piątkę, ale już coś robi na wejściu. Raz, że ci zboostuje Hero Power, a dwa, że ci go aktywuje, a tak jak widzieliśmy wcześniej, aktywacja tego Hero Power polega na zadaniu losowego damage'a w przeciwnika, w stronników lub w ryj, losowo, i przyzwaniu ogników na stół. Czyli gość za pięć many przyzywa ogniki i jeszcze uderzy losowo damage. Bardzo fajne, będzie grało w deku na ognikach i na pewno od razu wkładamy, tworząc taki deck, tą kartę. Nie ma innej opcji. I to by było na tyle w deku do maga. Jeżeli Ci się podoba, podobało moje omówienie, zostaw proszę Cię łapkę w górę lub łapkę w dół, jeżeli Ci się nie podobało. Zapraszam Cię do komentowania tego filmu, wyrażenia swojej opinii. Czy zgadzasz się z moją opinią na temat tych kart, czy też masz inne zdanie w stosunku do jakiejś. Chętnie tutaj podyskutuję, chętnie zobaczę inny punkt widzenia, bo może Ty dostrzegasz coś, czego ja nie widzę. Jestem otwarty na dyskusję, na debatę. Zapraszam, tak jak mówię, do sekcji komentowania, do polubienia filmiku i zapraszam na przyszłe filmiki, do obejrzenia tych filmików, co już są i do przyszłych. Trzymajcie się, cześć!